Cześć wszystkim, Locksmith Amator, z strony kanał Bez Klucza. I dzisiaj mam dla Was materiał o czymś, co było takim impulsem dla mnie, żeby zainteresować się, słuchajcie, zabezpieczeniami. Było to lat temu, przynajmniej dwadzieścia kilka temu, bo to było w klasie pierwszej szkoły zawodowej. Ja byłem w samochodówce, a wiadomo jak to dawniej, w jednej klasie się spotkało 30 czy 36 chłopa z różnych dzielnic, okolic i tak dalej, i tak dalej. I każdy miał tam jakąś swoją wiedzę na jakiś temat. I pamiętam, jak pierwszy raz zobaczyłem, słuchajcie, to narzędzie. To jest tak zwany łamak po polsku. Z angielskiego się to nazywa bardzo pięknie, słuchajcie, Power Key. Nie wiem, jak to przetłumaczyć dosłownie, klucz mocy. I służy, słuchajcie, do łamania zapadek w wkładce zamka. Tak? No dawniej nie było żadnych informacji po internecie na ten temat. To, co się tam dowiedziałem i pamiętam dokładnie to jak dziś, że chłopaki opowiadali, że jedynym możliwym składem metalu, jaki jest i nadaje się na to narzędzie, był molibden chrom wanad. I taki skład metalu musiał być i mieli swojego ślusarza, który im takie klucze, słuchajcie, robił. Z tego co pamiętam, wyrobienie jednego klucza kosztowało ich na tamte czasy od 500 do 800 zł, z tego co pamiętam. No dobra, co mogę jeszcze powiedzieć? Długo się zastanawiałem, czy pokazywać ten materiał, no ale słuchajcie, są takie sytuacje, na przykład, że ślusarz jedzie na robotę, otworzyć auto, ma jakiś tam lockout, zamówienie, ktoś sobie zatrzasnął klucze i dojeżdża na miejsce i jest wkładka zepsuta, bo też tak jest. Na przykład teraz się już nie używa cały czas kluczyka do otwierania drzwi, tylko ten zamek sobie tam jest, ludzie zapominają, nie konserwują go, nie wiem, złapała rdza, przyrdzewiało, nie da się użyć żadnego narzędzia, żadnego jiglera, żadnego lishi i jest tylko jedna wkładka do otwarcia. Można jeszcze próbować przez tam jakieś odciąganie drzwi, no ale nie wszystkie modele samochodów pozwalają na to. I co zostaje, słuchajcie? Wybicie szyby chyba, tak, nie? Widziałem, taki jest ślusarz w Anglii, nazywa się Access Deny. Na Facebooku możecie go znaleźć, żadna reklama, po prostu widziałem tam jego filmik, gdzie pojechał na robotę, gość naprawdę, fachura pierwsza klasa, i miał do otwarcia busa, do dorobienia kluczyk, bo były zgubione klucze i nie poradził sobie z wkładką i po prostu już na koniec wziął młotek i wybił szybę. A uważam, że nie wiem, według mnie lepsze by było mieć taki power key przy sobie, zmielić po prostu, słuchajcie, wkładkę, przekręcić ją i otworzyć, niż wybijać szybę. Takie jest moje zdanie. Napiszcie w komentarzach, co wy byście woleli zrobić. Zmielić wkładkę i czy wybić szybę.
Mimo wszystko, że powiem Wam, że od tego narzędzia zaczęła się całkowicie moja przygoda z zabezpieczeniami, nigdy go nie użyłem. Nawet jak kupiłem, to on leżał kilka miesięcy w torbie, bo zastanawiałem się, czy pokazywać w ogóle ten film, no ale teraz jak każdy wpisze łamak czy Power Key, to się pokazuje i to jest kupione, słuchajcie, oficjalnie na AliExpress. Są do kupienia i zobaczymy, czy to się w ogóle sprawdzi. Dobra, ale może koniec gadania, weźmy sobie jakąś wkładkę. Szkoda mi było zawsze tych wkładek, ale słuchajcie, kupiłem na Amazonie dwie sztuki za 19 euro. Także nie jakieś tam wielkie pieniądze, ale trafiła mi się też, słuchajcie, oryginalna stacyjka od Audi Volkswagena, od firmy, słuchajcie, Valeo. Tu jest model Z410 Audi Volkswagen 1KO 905 851B. I słuchajcie, gość mi ją sprzedał nówka z kartonu, ale bez kluczyka, za 2 euro. Ja sprawdzałem, ona działa, spikowałem sobie ją lishi i jest w porządku, więc jest dawca, żeby sprawdzić, jak działa ten Power Key. Dobra, ale koniec mojego gadania. Przejdźmy może sobie do zamocowania jakiejś tam wkładeczki i zobaczymy. Sam jestem ciekawy, jak działają takie łamaki, bo nigdy ich, słuchajcie, nie używałem. On tu jest, słuchajcie, tak jak klucz ma tu tam jakieś swoje, słuchajcie, rowki, to on tu jest po prostu prosty. Tak, żeby po prostu wlazł we wkładkę. I on sobie wchodzi i jedyne, co trzeba zrobić, to użyć podobno troszeczkę siły i przekręcić wkładkę. Dobra, to kręcimy. Słuchajcie, zobacz. I już jest złamana. Tylko że widzicie, nie kręci się z tyłu ten cały trzpień. Więc nie wiem, czy by się to otworzyło, czy po prostu ta wkładka była taka jakaś lipna. Dobra, weźmy drugą. Ciekawe, czy teraz klucz zadziała, wejdzie. O, klucz wszedł, ale też się kręci wkładka, ale tego rygla nam tu nie obraca, więc może są jakieś nowe zabezpieczenia przed tym, żeby to zrobić. Dobra, weźmy, słuchajcie, drugą. Tutaj się o, działa, obraca.
I madełko. Gdzie jest ten? Jest tutaj. Wchodzimy do końca, zakładamy klucz i ciach. I tu już zobaczcie. Poszło bardzo prosto. Już jest wkładka zmielona, ale zobaczcie. Widzicie? Tu z tyłu się już kręci. Więc może tamta po prostu wkładka amazonowska była lipna i już tutaj wkładka jest zmielona. Ok. Ciekawe, czy teraz jakby to zostawił to kluczem. No ktoś by się na pewno obciął, no bo to już kluczem też idzie to jakoś obrócić. Ale jeszcze tam jakoś, słuchajcie, działa. Dobra, weźmy może teraz tą stacyjkę oryginalną. Ja ją sobie jakoś tu może zamontuję. Tu niestety nie ma dubla. Jak się coś nie uda, to <laughs> będzie musiało być opublikowane. Nie ma znaczenia chyba, jak to przecież przyczepię, bo chcę, żeby po prostu było przykręcone, żeby mi było wygodniej. Okej. I co, wchodzimy? No wiadomo, tamte amazonowskie zamienniki mogły być jakiejś tam marnej jakości, no ale tu mamy jednak oryginał i zobaczymy. Słuchajcie, tutaj poszło jeszcze szybciej, jak przy tych poszło jeszcze szybciej, słuchajcie, <laughs> jak przy tych kurczę amazonowskich. Więc słuchajcie, no narzędzie, słuchajcie, przepotężne, jeżeli chodzi o inwazyjne wejście do, słuchajcie, samochodu. Nie wiem tylko tutaj przy tej pierwszej, czemu się, no a teraz się już nawet klucz nie chce wyciągnąć, ale nie, wyciągnął się. Czemu tutaj się ten rygiel z tyłu nie kręci? Może jest wada jakaś w samym, a jak pójdziemy w lewo? O, w lewo już poszedł. Widzicie? I teraz pewnie też pójdzie w prawo. No, poszedł. Poszedł w lewo i poszedł w prawo. No, jak widzicie, to nie działa tak jak przy wkładkach drzwiowych, że tam jednak jest ten opór. Nie da się tego tak prosto zrobić. Zabezpieczenia samochodowe są dużo gorszej jakości. Dajcie znać, co ty myślicie, czy spotkaliście się z takim narzędziem, słuchajcie, z takim łamakiem. To akurat jest HU66, tak, do wagowskiej grupy, z tego co pamiętam. Ale oczywiście są też inne modele. Po prostu tutaj chodzi o to przefrezowanie, żeby to narzędzie pasowało do danego zamka.
Dobra, nie będę dalej przedłużał. Słuchajcie. Bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie. Bardzo dziękuję, że jesteście. Ostatnio aktywność na kanale jest przefantastyczna. Już nawet zarobiłem jakieś pieniążki, mogę się Wam pochwalić i na pewno będę mógł kupić dla Was nowe narzędzia, bo już tam jakaś sumka się uzbierała i to wszystko dzięki Wam. Bardzo Wam za to dziękuję. Zachęcam Was do subskrypcji, słuchajcie, bo jednak statystyki pokazują, że 70-80% moich wyświetleń są widzowie bez subskrypcji. Słuchajcie, Was to nic nie kosztuje, a ja naprawdę będę mógł dla Was kręcić nowe filmy, jeżeli te subskrypcje będą się tak super pojawiały. I nowych też zachęcam od razu. Tu macie w dolnym rogu guzik subskrybuj, bo widzicie, nie pokazuję tylko jakichś tam prostych metod, tylko jedziemy po całkowitym rozkładzie, co się tyczy, słuchajcie, no, ślusarstwa. I od razu, jako to, że jest to ostatni film przed świętami, chciałbym Wam wszystkim życzyć wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, zdrowia, przede wszystkim zdrowia, bo jak jest zdrowie, to jest wszystko inne, kasiory i czego tylko sobie życzycie, słuchajcie, wesołych świąt i wszystkiego najlepszego. Cześć! Do następnych materiałów.